Z tej strony Olga i zapraszam Was bardzo serdecznie na mój wieczór autorski związany z moją debiutancką książką Być żoną po raz drugi, hashtag po rozwodzie. Jest to pierwsza część z tej serii, natomiast wiadomo, żeby cała seria mogła się ukazać, musimy zacząć od początku. I ta książka to jest właśnie początek historii Ewy. A książka niebanalna, jest to książka rozwojowo-erotyczna, która ma z jednej strony bawić, śmieszyć, ale być i kontrowersyjna. Ma poruszać tematy niebanalne, ale ma też poruszać tematy sensualne i ta powieść skierowana jest do kobiet. Z zawodu jestem terapeutą i coachem i wiem, jak ta sfera jest bardzo ważna dla kobiet, tak naprawdę dla wszystkich. Zapraszam serdecznie do zapoznania się z tą książką.
Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych tutaj na żywo, jak i również online na wyjątkowym wieczorze autorskim Olgi B. Pietrzak, debiutującej autorki z książką Być żoną po raz drugi po rozwodzie. Dzisiejszy wieczór autorski jest fantastycznym takim czasem, żeby się zapoznać z książką Olgi. Fantastyczny też czas na networking, na poznanie nowych osób, ale przede wszystkim dużo, dużo inspiracji.
Tytuł tej książki zgadza się z moim stanem cywilnym, bo jestem żoną po raz drugi. Byłam bardzo młoda, bo miałam 21 lat, jak wyszłam za mąż, a 25 lat, jak się rozwiodłam. Czy to dla młodej kobiety było wyzwanie się rozwieść? Bardzo, bardzo duże wyzwanie, tym bardziej, że pochodzę z wioski. Miasto ma trochę inne, wiecie, zależności, a wioska ma inne zależności. Więc trzeba było przełamać różne stereotypy w sobie. Nadal, mimo wszystko tego trudnego doświadczenia, mieć w sobie odwagę do tego, że chcesz ułożyć sobie jeszcze raz życie, że chcesz pokochać, chcesz być kochana i chcesz zupełnie, żeby inaczej wyglądał ten związek po prostu małżeński, żeby on już, żeby coś się nie wydarzyło, żeby nie wydarzyło się po raz drugi to, czego nie chcemy.
Grażyna Czubińska, uczestniczka pięknego wieczoru, prawie literackiego, a bardziej psychologiczno-pedagogicznego. Być żoną po raz drugi jest, myślę, taką nowinką na rynku, która może poprowadzić wiele kobiet w takim fajnym kierunku. I ten pierwszy krok, taki dość trudny, bo zaczynający się od seksualności człowieka, o której ciężko w naszym społeczeństwie mówić, nie pornografią, a erotyką, i pewnym przekazem, pytaniami, które zadaje autorka.
Olga Pietrzak jest, myślę, bardzo cenne.
Ile czasu minęło od postanowienia rozwodu do momentu, aż uznała Pani, że Pani życie jest autentycznie znów w Pani rękach? Nie pytam do momentu, aż Pani osiągnęła sukces, no bo wiele tych sukcesów, rozwój, tylko tak okej, ja to ja, prowadzę swoje życie, jestem sternikiem tego okrętu.
Rozwód był faktycznie krokiem do tego, żeby zastanawiać się, kim ja w ogóle jestem, ale ta autentyczność cały czas jest w budowie, bo cały czas odkrywam, że coś jeszcze jest przyklejone ze świata zewnętrznego i muszę to odklejać i zastanawiać się, czy ja faktycznie chcę tak myśleć, czy chcę myśleć inaczej, czy to, co myślę, to jest dobre, bo może czas zaktualizować bazę danych po prostu. Dziękuję za pytanie.
Martyna Guba, doradca w życiu, w miłości, w biznesie. Jestem tu, bo wspieram przedsiębiorcze kobiety i podjęłam decyzję świadomą, z serca, z pasji, że chciałabym wspierać Olgę w jej misji, bo dla mnie książka Być żoną po raz drugi jest absolutnie misją. Jest to książka, której potrzebuje świat, współczesny świat, świat kobiet, ale też świat mężczyzn. Ta książka absolutnie zachęca do bliskości, do zbudowania prawdziwej bliskości relacji ze sobą. Dlatego jest dla mnie bardzo ważna, dlatego będę z ogromną radością i przyjemnością ambasadorem tej książki. Zachęcała przede wszystkim kobiety w biznesie, które mają tendencję zapominania o tym, jak miłość jest ważna, że miłość pięknie wiąże się i łączy z miłością i żeby wspierać te dwie przestrzenie. I książka jest dla mnie zaproszeniem do tego, zaproszeniem do przyjrzenia się sobie, swojej kobiecości, w stawaniu w prawdzie ze sobą, w prawdzie na poziomie ciała, emocji i myśli. Myśli, które czasami nam przeszkadzają w tych prawdziwych wyborach z duszy.
Milena Juszczak-Marciniak, mentorka kobiecych marek, ale także organizatorka konferencji kobiecych w Londynie. Proszę Państwa, miałam zaszczyt przeczytać jako jedna z pierwszych książkę Olgi B. Pietrzak i mam zaszczyt być ambasadorką i szerzyć tą piękną ideę, jaką Olga zainicjowała właśnie w tej książce. Uważam, że książka pokazuje przede wszystkim to, jak my, kobiety, ale również mężczyźni, możemy podnieść się z trudnych, ciężkich, czasem nie dających nadziei wydarzeń. Uważam, że książka jest troszeczkę poradnikiem, troszeczkę takim przewodnikiem dla kobiet i dla mężczyzn tego, co możemy zrobić w swoim życiu, jeżeli Pojawi się sytuacja nieprzewidziana. Olga pokazuje, że działamy, działaj pomimo lęku, ponieważ to działanie pokazuje Tobie kolejny krok, który rozjaśnia Twoją drogę do zrealizowania Twojej największej misji wewnętrznego odkrycia potencjału. Potencjału, który daje Ci siłę i stawia Ciebie w swojej wewnętrznej mocy.
Cześć, mam na imię Ewelina, jestem pasjonatką astrologii i nią zajmuję się na dzień dzisiejszy, na co dzień. Jest cudownie. Pierwszy raz jestem na takim evencie, jestem zaskoczona tym wydarzeniem i ogólnie organizacją. Jest to coś niesamowitego dla mnie i ogólnie atmosfera jaką i aura, jaką roztacza Olga, pozwala czuć się tutaj naprawdę wspaniale i tak swobodnie. Nie ma takiego, wiecie, napięcia żadnego, tylko po prostu każdy może się tu czuć naprawdę chciany, jest w tym miejscu, w którym ma być.
Drodzy Państwo, Panie i Panowie, właśnie dobrnęliśmy, ale z olbrzymią przyjemnością do końca naszego panelu dyskusyjnego.